Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie o stykach. Jak poprawnie przygotować styki do odpalenia mm, oraz do mm, rafinacji. Ja sobie styki dzielę na takie, które są do wyłuskania i takie, które są do odpalenia. Najwięcej pracy jest z tymi, które trzeba odciąć lub wyłuskać, ale nie wszystkie styki wyłuskujemy lub yy, obcinamy. Są też takie, które idą na roztwór, a wyglądają w ten sposób. Te styki raczej nie opłaca się ani wyłuskiwać, ani odcinać, z uwagi na to, że mają ten styk tak położony, że jest to bardzo problematyczne. I są też styki, które ani nie można odciąć ucinaczkami, ani też nie da rady odpalić. Na przykład te takie z wyłącznika jakiegoś starszego typu. Wygląda, jakby to było na miedzi, ale sobie przeciąłem jednego i sprawdziłem, jednak są na srebrze. W pierwszej kolejności będzie krótko o tych stykach, jak należy je usunąć. Wystarczy kupić nożyce do cięcia drutu, jakieś takie dwunastki i po prostu tutaj je delikatnie poodcinać te styki. To sobie zacznijmy od styków yy, miedzianych, które można wyłuskać, jak i odciąć. Dużo osób pyta, jak to robić poprawnie, bo na przykład bierzecie taki styk, tak, i go po prostu jakoś tak przytniecie tutaj i tutaj. Ale mm, z uwagi na to, że jest on cały srebrny, bierzemy go w ten sposób. Mamy wyciągnięty styk. Ten styk jest duży, ale mm, z mojego doświadczenia wiem, że jak go przekręcimy, to on się po prostu będzie kruszył.
No ten się akurat nie kruszył, ale wyszedł. Dalej mamy tutaj styki, o na przykład te, no to te tniemy, nie tniemy tutaj, tylko przy samym groszku. Zobaczcie. Tak wygląda poprawnie yy, wyciągnięty groszek. Tu mamy też groszek. Tego groszka wystarczy tylko naciąć i sam wychodzi. Reszta groszków tu nie jest problematyczna. Jeżeli chodzi o styki z przekaźników R piętnaście, nie mam, nie mam tutaj takich, ale po prostu bierzemy groszka, nie wkładamy go do woreczka ze stykami, bierzemy w ten sposób i go przekręcamy. Druga sprawa, nie wydubujemy groszków z przekaźnika R piętnaście, raczej nie wydubujemy styków z przekaźnika R piętnaście, tylko całą podstawę sobie bierzemy i po prostu bierzemy ją do ręki i odkręcamy styki i groszki bardzo ładnie wylatują. Tam jest filmik z przekaźnikami R piętnaście, to sobie zobaczycie, jak to wygląda. Yy, najbardziej problematyczne są styki miedziane i na mosiądzu pobiale. A dlaczego? O tym za chwilę. Trzeba to ładnie pozbierać, bo tutaj jest naprawdę dużo sreberka. Dalej. Te styki praktycznie są yy, najmniej problematyczne. Mamy tutaj styki większe, jak i mniejsze. Mniejsze no to tak samo jak w przypadku styków miedzianych. Wyłuskiwaczki no to bierzemy w ten sposób i po prostu wyłuskujemy. O, tu są te styki z przekaźnika, ze stycznika I D, to, są, to jest styk pomocniczy.
I go w ten sposób ucinamy, żeby go przygotować do odzysku, a nie wkładamy go całego ze stykami, ponieważ ten styk robi masę i nasz wynik będzie bardzo kiepski. Im lepiej wycięte styki, tym, yy, tym yy, no lepszy wynik. Tu mamy mm, styk z przycisków takich zielonych, czerwonych w białym plastiku. Są ludzie, którzy je wypalają. Idzie to szybko, ale no niestety ten materiał jest bardzo topliwy. Ja je po prostu biorę w ten sposób. I powinno... No nie idzie coś. Jest, wypadł. Bardzo malutka kuleczka. Styk oczywiście wyszedł. Ja go sobie tutaj zostawię. Wrzucę go do urobku. Na mosiądzu żółtym, na mosiądzu po biale styki tamtego typu są łatwiejsze w wyłuskiwaniu. Nie wiem dlaczego. I teraz przejdziemy do styków na mosiądzu po biale. Najwięcej styków to zazwyczaj jest takich u mnie z wyłączników krzywkowych. No, te styki na przykład nie wypalimy. Tu mamy z wyłącznika krzywkowego kolejny styk, z przekaźnika. Nie ma tutaj styków ze stycznika, no jest ze stycznika, na przykład taki też można go wyłuskać. Do odcięcia, o, tu mamy wyłuskiwacza. No i zgubiłem ten styk, chociaż te też można wyłuskać. Tylko czasem po pokoju one strzelają, jest styk pomocniczy. Weźmy sobie te styki. Bardzo ładnie to odchodzi. Druga strona, bardzo ciężko się go wypala, tego styka, ponieważ jest na y, stali.
Ten styk, do tego styku mam odpowiednie narzędzia. Nie mam ich tutaj pod ręką, mam takie mm, kombinerki, które bardzo dobrze tną. Biorę i bardzo szybko y, ucinam ten styk. Te styki to się wyłuskuje. Ciach. Groszek wyłupany. O, te styki ciężko się wyłuskuje, ale styk jest zacny. Trzeba trochę więcej siły. Te trzeba po prostu odgiąć i przechylić. Styk wypada. No a te potrafią nieźle strzelać, ewentualnie odpadną. Proszę. Wyszedł. Ciach. Dobra, to mamy omówione. Tutaj widziałem styk, które mm, większość z Was odpala. O, jest. Mówimy o tych stykach. Każdy je na pewno zna. Te styki bardzo trudno wypalić, z uwagi na to, że ciężko siedzą, ale bardzo łatwo je kombinerkami wydobyć. Ciach, zrobione. Styki do odpalenia to raczej nie muszę Wam nic mówić. Duży groszek, duży styk. A tu jest jeszcze ciekawy styk. Styk dzielimy na... To jest styk z białego łuka, a to jest styk z brązowego łuka, czy tam wiśniowego. Nie wiem, jak to nazwać. Każdym jakiś inny kolor podaję, różowy, czy... Ja je biorę w ten sposób. I ciach. Groszek ma niecały gram do odzysku. Kombinerki, które używam, to są Dextery. Są drogie, ale warto je kupić.
I teraz będzie o największych problemach, jeżeli chodzi o styki. Mamy tutaj styk, który ma groszek miedziany. Większość widzów bierze i odcina ten styk, ale to jest stal tutaj. Dlatego w rafinacji są różne cuda, a potem przychodzą kary. Tak samo tutaj. Tego się nie odcina. To bierzemy i po prostu wyłuskujemy. Ciach. Groszek jak złoto odchodzi. Dziękuję. Tak samo ten. Tutaj mamy styk, którego też odcinacie, a nie powinniście odcinać. Tutaj kolejny styk, który zostaje odcięty. To są styki, które idą po prostu na roztwór. Kolejny styk na miedzi, którego też odcinacie. Tak. To się tylko i wyłącznie wy-, wyłuskuje, ewentualnie daje się na, yy, odzysk, na roztwór. Tu mamy kolejny styk, którego odcinacie. Jak gdybyście go odcięli, zobaczcie, ile materiałów dodatkowo idzie do rafinacji. Zaniża taki styk wynik. Hmm. Które tutaj styki są? Na przykład styk jakoś tak go odcinacie i zobaczcie, ile tutaj materiału wam zostaje. To też nie jest dobre. Kolejny styk ze, ze stalą też ładujecie w ten sposób. Pełno styków, które od was dostaję, są yy, stykami ze stalą. Ja takich styków nie oddaję do rafinacji, ponieważ potem są ogromne kary i jest to mm, zaniżanie docelowego wyniku. Myślę, że powiedziałem wszystko na temat styków. Jeżeli chodzi o styki, które będą, które pójdą do rafinacji, będzie prawdopodobnie styk o stykach paladowych pozłacanych, ale to może za jakiś czas. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.